Ale i ogrom także pracy duszpasterskiej zleca nam dzisiaj Matka Boża Wniebowzięta, bo i błogosławieństwo nowożeńcom i włączenie do wspólnoty Kościoła Natalii, ale i podziękowanie Bogu za dar życia dorastającego ku dojrzałości duchowej w osobie Krzysztofa. Mamy matkę, którą nazywamy królową, ukoronowaną wspaniałymi koronami, które pobłogosławił papież Benedykt XVI, papież. Ta królowa, o której mówimy, że jest obrończynią narodu polskiego, ale to ta królowa, u której także i królowie, i książęta wielekroć razy klękali u stóp jej. I to ta królowa, która wielekroć razy z ciemności różnych błędów, ciemnych nocy wyprowadzała ku światłu. To ta królowa, która pocieszała w chwilach trudnych. Mamy ją na odległość naszych wzroków, oczu, po to, żeby spojrzeć także mogła w nasze oczy i głębie naszego serca, by to przeniknęła serce nasze i powiedziała: jestem matką Kościoła i tego poczętego, i tego zrodzonego dopiero, i tego dorastającego, i tego, który chce błędy swojej młodości nieraz naprawić w późniejszym wieku. Tak, kochani moi, bo i tacy przychodzą, szukając pocieszenia i przede wszystkim potwierdzenia, że Boża droga, droga zasad jest im miła i pragną przede wszystkim stanąć kiedyś także i przed obliczem Bożym i Jego Matką, Wniebowziętą, cieszyć się obfitością tej łaski, pełni radości, którą także i ona posiada. W wielu kościołach diecezjalnych, parafialnych, katedrach ten obraz widoczny. Pod różnymi postaciami, bowiem w Nowogrodzie, w kościele parafialnym pod wezwaniem Wniebowzięcia Matki Bożej w głównym ołtarzu jest też obraz przedstawiający Maryję, która opuszcza ziemię, jest brana do nieba. I artysta wyraził to w szczególny sposób.
W centrum jest Maryja, która patrząc ku górze unosi nieco się nad ziemią. Tuż pod jej stopami siedzą apostołowie, wpatrują się w nią zadziwieni tym wspaniałym cudem. Aniołowie zaś unoszą Matkę Bożą ku górze, ku niebu. Wydaje się piękny obraz, bowiem Maryja jakby rzuca róże na ziemię, które uwrażliwiają jej te zmysły zewnętrzne i wewnętrzne. Tym razem wszyscy na tym obrazie z Maryją mają także udział w tajemnicy nieba. Ludzkie tylko wyobrażenie artysty, wcale niebłędne, bo tak odczytał Ewangelię, tak odczytał to, co w Piśmie Świętym jest tak pięknie ujęte, że ona z duszą i ciałem zostaje wzięta do nieba, ale do końca tajemnica ta nam jest nieznana, bowiem jest to tajemnica Boga, która cząstka po cząstce zostaje odkryta człowiekowi, który sercem coraz to bardziej zbliża się ku tajemnicy Boga. Im więcej to serce zagłębi się w tajemnicy Pana Boga, tym więcej objawienia, czy to prywatnego, czy też objawienia w Kościele powszechnym zyskuje dana osoba, by potem Kościół mógł to objawienie także przekazać całemu Kościołowi. Wpatrujemy się dzisiaj ku górze, gdzie zasiada Chrystus po prawicy Ojca. Przed chwilą żeśmy czytali fragment Apokalipsy, który opisuje walkę kobiety ze smokiem, wyręczonym potem przez dwie bestie. Tradycja widzi w tym smoku szatana, a w niewieście matkę Mesjasza, która jest społecznością ludu Bożego. I tego w Nazarecie, i tego w Betlejem, i tego w Jerozolimie, i tego na Syjonie, i tego, który przede wszystkim, tak jak z Ewy zrodzony, a potem uświęcony przez Chrystusa jej Syna, znów tworzy jedność mocy Ducha z nimi. Siły demoniczne ciągle prześladują Kościół. Prześladują i dzisiaj. Wciąż toczy się walka, ale pamiętajmy, że w tym ostatecznej walce zawsze zwycięstwo należy do Chrystusa. I chociaż nieraz szatan się cieszy, że znów złapał duszę w sidła swoje, swoją niewolę, to jednak pamiętajmy, że to Chrystus pokonuje śmierć i szatana. Dwie potęgi, dobra i zła, ciągle są naprzeciw siebie.
My zawsze pośrodku. To od naszej woli także decyduje to, na którą stronę nieraz przejdziemy. Na stronę dobra czy na stronę zła. Toczy się walka dzisiaj bezpardonowa i w telewizji, i w radiu, i w wielu innych środkach przekazu. Kto chce swoją niejako przeprowadzić drogę, zawsze najpierw doprowadzi do zwątpienia, najpierw doprowadzi do ośmieszenia, najpierw doprowadzi do niszczenia, żeby potem to, co słabe, to się oderwie od łaski Chrystusa, poprowadzić za sobą. I to jest prosta droga. Najpierw zwątpić, a potem zabrać. Czytam w encyklopedii, kochani moi. Słowo Jehowa, proszę bardzo. Błędne odczytanie Pisma Świętego. Proste. Przez kogo? Przez ludzi, którzy nie zrozumieli słowa Jahwe. Błędne odczytanie. Proste określenie pojęcia tej drogi, którą poszli. Jehowa. I dlatego najpierw zwątpić, a potem zamknąć. Zamknąć w niewoli. O życiu pełnym łaski dzisiaj wyśpiewuje Maryja. Wcześniej święty Paweł powie, że jesteśmy ożywieni przez Chrystusa jako drugiego Adama, Adama, który jest duchem ożywczym. Dlatego tam, gdzie Chrystus, tam śmierć nie panuje. Tam nie ma niewoli, tam jest ciągle wolność. I ta wolność sprawia, że Matka Boża pięknie wyśpiewuje hymn uwielbienia. Wielbi dusza moja Pana, czystym sercem chce pokazać, jak jej dusza jest rozradowana w Bogu. W końcu dziewica, matka wszystkich, nosi w sobie całe źródło charyzmy. A jakie to charyzmaty nosi? Od pierwszego spojrzenia świeci ogniem świętej miłości. Słodko rozpala serca tych, którzy się do niej zbliżali. Rozbudza w duszach wiarę, zachęca do skromności, ozdabia uczciwością, zachęca do pobożności. Tchnie kwiat dziewictwa, zasiała rolę czystości, pokazując ich oczom pokorę, przynosząc znamię prawdy. Tak mówi święty, ten, który odczytał wspaniale dzisiejszą Ewangelię, gdzie na pierwszym miejscu postawiona jest pokora względem majestatu Boga Maryi. Dlatego z niej wypłynie strumień ognia, który spala wrogów, a ogrzewa przyjaciół, wspiera bliskich, a pali nieprzyjaciół.
W hymnie Magnificat jest mowa o tych, którzy stracili swe panowanie. Takich Bóg strąca z tronu, jednak wywyższa pokornych. Kolejny raz pokora jest uznawana jako wielka wartość. Pokorę widzi Bóg Ojciec w osobie Syna, Maryi, dając przykład do naśladowania. Tradycja podpowiada nam, że w uroczystość Wniebowzięcia Matki Bożej wierni przynoszą wianki i zioła do świątyni